Serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 25 kwiecień 2014. Dzisiaj kilka słów na temat marketing sieciowy czy sprzedaż bezpośrednia. Wracam do tematu, o którym jakiś czas temu mówiłem, dlatego że w sposobie myślenia o tym, co robimy, w metodach działania naszych, w jaki sposób wykonujemy nasze działanie marketingowe, na czym się skupiamy, co jest najważniejsze dla nas, jakby poprzez to pokazujemy, czy zajmujemy się marketingiem sieciowym, czy sprzedażą bezpośrednią. I możesz powiedzieć, zaraz, zaraz, a jaka to różnica? Przecież to właśnie sprzedaż bezpośrednia to jest marketing sieciowy. Absolutnie nie. Sprzedaż bezpośrednia jest sprzedażą bezpośrednią. Jest to bezpośrednie sprzedawanie towaru. Jest to przedsięwzięcie z reguły jednopoziomowe. A to są ci wszyscy ludzie, którzy chodzą gdzieś tam swego czasu z torbami, prawda, a swego czasu po domach i sprzedają bezpośrednio towar. A multilevel marketing, marketing wielopoziomowy czy marketing sieciowy to przedsięwzięcie, w którym towar również jest sprzedawany, jest używany przez użytkowników i jest sprzedawany klientom kilku, zazwyczaj mamy po kilku klientów, ale budujemy to na zasadzie multilevelu, czyli osoba, która również się decyduje na działanie, na rozwijanie multilevelu, poprzez swój obrót po części generuje również mój przychód i osoba pod nią również, i osoba pod nią również, prawda? Czyli to, co chcę powiedzieć dzisiaj, to przede wszystkim to, żeby mieć jasność, dlaczego tak inne warunki czy wymagania stawia przed nami sprzedaż bezpośrednia, a jak zupełnie inne stawia marketing sieciowy. W sprzedaży bezpośredniej my jesteśmy w centrum, my mamy zrobić wrażenie, my jesteśmy kimś, kto jest kupowany tak naprawdę. <laughs> I tej sprzedaży bezpośredniej się mówi, że wszystko możesz sprzedać. Jak masz umiejętności sprzedawania, to sprzedasz wszystko, nieważny jest towar. W marketingu sieciowym tak naprawdę my nie sprzedajemy siebie, mówiąc szczerze. To nie jest tak do końca. Oczywiście jest ważne, żebyśmy byli profesjonalni, żebyśmy robili wszystko poprawnie i tak dalej, ale my tak naprawdę w marketingu sieciowym sprzedajemy system. My w marketingu sieciowym może nawet nie sprzedajemy. W marketingu sieciowym my schodzimy z pola widzenia. My nie jesteśmy w tym centrum. A podstawą jest system. Podstawą jest ten szkielet, ten sposób działania, metody, jakimi ludzie mogą funkcjonować, żeby budować multilevel. Coś, co jest powielalne, proste. Duplikacja, duplikacja, fundament, podstawa, zasadnicza różnica. W sprzedaży bezpośredniej duplikacja w dół właściwie nie funkcjonuje, nie jest tak ważna, nie jest istotna, prawda? Tam, jeżeli jesteś mistrzem wyjątkowym, specjalistą, prawda, w dziedzinie, którą się zajmujesz, to możesz mieć fantastyczne wyniki, jeśli chodzi o sprzedaż bezpośrednią. Jeśli chodzi o marketing sieciowy, taka sama osoba z tymi samymi możliwościami, z tym sposobem działania, z tym warsztatem, nie zrobi nic w MLM-ie. Zrobi jakiś tam poziom dochodu, jaki można zrobić z obsługi pierwszej linii, może trochę drugiej, może jakieś ślady trzeciej. Myślę, że to tyle na te dzisiejsze takie piątkowe rozważania. Pomyśl, pomyśl, jak podchodzisz do zajęcia, które prowadzisz, czyli do czegoś, co nazwałeś MLM-em, multilevel marketingiem, czy przypadkiem nie podchodzisz do tego jak do sprzedaży bezpośredniej? Czy to nie jest sprzedaż bezpośrednia to, co robisz? Może chcesz mieć wyniki MLM-u, chcesz mieć wyniki marketingu sieciowego, czegoś na wielką skalę, a zajmujesz się sprzedażą bezpośrednią. Tak to po prostu stworzyłeś czy stworzyłaś, tak to definiujesz, tak to definiujesz poprzez działanie, że w ten sposób. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!